Wdrożenie A I to nie tylko technologia, to przede wszystkim ludzie. A I ma wzmacniać, a nie zastępować. To kluczowa wiadomość, którą należy transparentnie komunikować pracownikom. Ale o tym zapominamy. W tym codziennym biegu wydaje nam się, że naprawdę firmę można prowadzić w pojedynkę z A I, ale to niestety dziś jeszcze dylemat, bo automatyzacji trzeba pilnować i nadzorować. Są też czynności, których nie da się jeszcze totalnie oddać A I do pracy. Ludzie są niezbędni, ale ich rola nieco się zmieni. Badania rynkowe pokazują, że osiemdziesiąt dziewięć procent firm uważa, że ich pracownicy potrzebują lepszych umiejętności A I, ale tylko sześć procent rozpoczęło znaczące działania w tym zakresie. To ogromna luka. Inwestowanie w podnoszenie i przekwalifikowywanie umiejętności jest absolutnie kluczowe. Upskilling to doskonalenie istniejących umiejętności, na przykład nauka pisania promptów dla obsługi klienta. Reskilling to nauka zupełnie nowych umiejętności, by podjąć nową rolę. A I uwalnia pracowników od monotonnych, powtarzalnych zadań, pozwalając im skupić się na strategicznych inicjatywach o wyższej wartości. To zwiększa produktywność i satysfakcję. Trzeba też pamiętać o etyce i ciągłym monitorowaniu działania A I. Jej wydajność, dokładność i bezpieczeństwo wymagają stałej uwagi. To buduje zaufanie i zapewnia długoterminowy sukces. Ale czy to wszystko? Oczywiście, że nie. Na koniec trzeba pamiętać o regulacjach prawnych i przygotowaniu firmy do wyzwań proceduralnych. Ale o tym już jutro.